Natsu. Progres, progres jest jakiś tam, ale no jeszcze dużo pracy przede mną.
Okej. Natsu, w takim razie pytanie do ciebie. E, Obie jesteście oczywiście niezwykle popularne, co przekłada się na wiele projektów, nie tylko YouTube'owych. Lexy na przykład miała ostatnio okazję e, zrobić piosenkę razem z Cleo, można ją oczywiście tam obejrzeć na YouTubie. Pojawiło się tam wiele komentarzy sugerujących, że powinna się skupić na treningach, a nie na zabawie z innymi celebrytami. Jak ty się zapatrujesz na coś takiego?
Mm, w sensie wiesz, ogólnie wydaje mi się, że w ogóle ta piosenka y, była stworzona przed treningami, chyba dawno temu, prawda?
Tak było.
Więc, y, ale też nie uważam, żeby tworzenie piosenki w jakikolwiek sposób przeszkadzało w treningach, tym bardziej, że ja e, cały czas nagrywam filmy, prowadzimy daily na kanale, plus ja prowadzę swój kanał i daję radę, więc wydaje mi się, że nagranie piosenki to też nie jest problem.
No to w takim razie bardzo dobrze, no bo osoby, które to komentują, warto wiedzieć, że to nie jest żadna, żadne odwrócenie uwagi, dystrakcja, tylko pozwala się skupić na więcej rzeczy, więcej, większej ilości rzeczy niż jedna. Pytanie do Malika. Na wyobraźnię widzów zawsze działają zestawienia mistrzowskie. Czy masz już w głowie potencjalne walki o pas i która kategoria wagowa jest dla ciebie najciekawsza lub najważniejsza?
Hmm, wiesz co, jakby na walki nie patrzę przez pryzmat e, sportowej jakiejś em, konfrontacji e, zawodników czy zawodniczek, a bardziej rozrywki w tym przypadku, więc nie mam żadnego faworytu, jeśli chodzi o wagową. E, no.
Czyli bardziej